Cześć, jak mam troszeczkę spotkań, jak widzicie, jeżdżę samochodem i nagrywam. Teraz chciałbym Wam opowiedzieć też taki typowy mój case, jeden z case'ów, z kolei też negocjacyjny dla klienta kupującego. Bardzo ciekawa historia. Znaleźliśmy mieszkanie, które kupujący zaakceptował, natomiast ono było z kolei poza jego budżetem. No tak, trzeba było minimum te 20-30 tysięcy zejść. Cena wywoławcza była 780. Cena transakcyjna 720 tysięcy, czyli zobaczcie, ile można było znegocjować. Negocjacje trwały 2 dni i jeszcze na końcu donegocjowaliśmy jeszcze wyposażenie, jakieś dodatkowe rzeczy. Natomiast przy negocjacjach zrobiłem jeszcze bardzo ciekawą rzecz. Klientowi się dosyć śpieszyło, natomiast właściciele niekoniecznie się chcieli wyprowadzić. No tutaj była kwestia najmu. I w jaki sposób się porozumieliśmy, że jeżeli właściciele się wyprowadzą do marca, to jest cena 720 tysięcy. Jeżeli klienci się wyprowadzą do końca lutego, to jest cena 725, czyli jakby to była taka motywacja dla sprzedających, żeby się szybciej wyprowadzili. Akurat nie tutaj mój klient, jego koszty wynajmu mieszkania wynosiły około 5 tysięcy, troszeczkę poniżej, natomiast był gotów jakby zamiast płacić za wynajem, zapłacić tym właścicielom. No właściciele nie zdążyli, nie dali rady, więc cena końcowa była 720. Ale to też pokazuje, w jaki sposób można naprawdę negocjować każdy element, czy ceny, czy terminy, czy też wyposażenie.